Moralne dylematy, konflikty interesów. Sytuacje, w których nie ma jednego słusznego wyboru. Cztery filmowe dramaty z bohaterami stojącymi na rozdrożu. Powrót ojca marnotrawnego. Próba zjednoczenia z córką po dwunastoletnim wyroku więzienia.
Masz czelność chcieć ze mną zamieszkać? Czas, który mi został, chciałbym spędzić z tobą.
Balansowanie między rolą zawodowego komika i ojca autystycznego chłopca.
Cześć, mam na imię Ezra i opowiem wam dowcip.
Technologia w służbie żałoby. Gael Garcia Bernal w opowieści o miłości, która wykracza poza śmierć. Cillian Murphy jako ojciec rodziny odkrywający ponure sekrety skrywane za murami klasztoru.
Musisz pamiętać, co mamy i stać po prawidłowej stronie ludzi.
Wtorkowe dramaty o dwudziestej pierwszej w Canal Plus Premium. Ekipa ryzykantów powraca. Jesteśmy uparci na granicy niesubordynacji. Ale potrafimy umiejętnie działać za linią wroga, o ile robimy to na własnych zasadach. Z nowym, niepokornym dowódcą. Najważniejsze, żebyście nadal wygrywali. Głośniejsi i bardziej nieobliczalni w nowej misji. Premierowy odcinek drugiego sezonu serialu Oddział dla Zuchwałych w środę o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus.
Wycofują eskortę. Mamy płynąć sami?
Druga wojna światowa.
A sojusznicy sobie poradzą? Jeśli dostaną zaopatrzenie, odepchną Szkopów.
Marynarze cywile kontra niemieckie okręty podwodne.
Nasz wkład jest na wagę złota.
Premiera Canal Plus. Bitwa o Atlantyk. W czwartek trzeciego lipca o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus. Weekend w Canal Plus Premium. W piątek o dwudziestej pierwszej siódmy odcinek drugiego sezonu serialu Maria Antonina. W sobotę o dwudziestej pierwszej Diabeł, a w niedzielę o dwudziestej Niezniszczalni cztery. Weekend w Canal Plus Premium. Przegląd polskich filmów wyprodukowanych z udziałem Canal Plus. Na trzydziestolecie Canal Plus w Polsce.
Nasi ludzie mówią, że oni coś szykują. Dlatego od dzisiaj pełna obserwacja.
Co zamierzasz zrobić?
To się wszystko wyda. Dowiedzą się o tym w gazetach, urzędach. Zrobi się szum na cały kraj.
Zrobi się szum na cały świat.
Vincent Gallo jako zdesperowany afgański uciekinier z amerykańskiej niewoli.
Milionowa rozgrywka między opozycją a komunistyczną służbą bezpieczeństwa. Demony antysemityzmu w kontrowersyjnym kryminale Władysława Pasikowskiego. Nagrodzona Oscarem historia nowicjuszki z klasztoru i jej niezwykłej podróży. trzydzieści lat Canal Plus z polskim kinem. W piątkowe wieczory w Canal Plus Premium.
Pan Maksymilian Achtelik?
Tak. Ktoś musi staremu powiedzieć, że kłopot mamy.
Ty może policji się wywinąłeś, ale nie mnie.
Wrócił i nie ma wyjścia.
Kim ty jesteś? Nie daj się zabić!
Dokończ, co zaczął twój ojciec.
Gangi, zemsta, Śląski mrok. Były żołnierz w samym środku wojny gangów. Premiera Canal Plus. Diabeł. W sobotę piątego lipca o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus.
A mam dziwną minę.
Dzień dobry, ja tak samo.
Wszyscy mamy dziwne miny, bo nie wiedzieliśmy, że wchodzimy na
Nie wiem, czy ja już...
<laughs> Ja nie
antenę.
A nie słyszeliśmy w ogóle?
Nie wiem.
My sobie tutaj gadu, gadu.
Nikt mi nic nie powiedział.
Nie, nie było bumpera.
Nie, myślisz, że to... Nie, była czołówka.
No jesteśmy, Sławciu.
Sławciu.
Ktoś coś mówi?
Witaj się ładnie.
Ktoś coś mówi?
Nie mówią, ale się chyba...
To będzie, to będzie wyborny program. Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. My dalej nie wiemy, czy jesteśmy na antenie.
Jest napisane na żywo.
No tak, bo tak ty...
A widzisz, no to, ale tylko nad tobą. <laughs> Ty jesteś,
Ty jesteś na żywo.
A jestem taki ożywiony.
Ty sobie czytam.
Nie no, zaczekajmy na jakąś Nie, nie było bumpera.
gazety. Dobre książki na lato. No nic.
Ilu jest w ogóle uczniów?
Jak przestaniemy prowadzić program ten sztuczny, to wtedy nam powiedzą.
tak, to nam powiedzą, czy prowadzimy, czy nie.
Ilu no. uczniów zaczyna dzisiaj wakacje?
Wielu.
Grzegorzu, przedstawię ciebie najpierw, oczywiście szybciutko. Grzegorz Czamara, pszczelarz, z, z dzieciaczkami, z Magdą, Weroniką i Antosiem. Dzień dobry, Antosiu.
Dzień dobry.
No, cześć! Cześć.
Antoś to, to z nerwów, że musiał wstać. My najmocniej przepraszamy.
Wolałem spać.
Ale nie, jesteśmy na antenie.
Kurde.
Zobaczcie, bo tam was widzę nas, zobaczcie. Tam jesteśmy na ekranie, widzicie?
Aha, ale dalej nam nic nie powiedzieli.
Czyli jesteśmy jednak, no. Jesteśmy na antenie, kochani.
Tak?
No teraz się słyszymy, Tomeczku.
O, teraz się słyszymy.
No oczywiście, że jesteśmy No, naprawdę.
Jesteśmy na antenie?
No Ja tam patrzę na ekran.
Ale naprawdę? ale Ty, ale to będziemy mieli hitowe wejście, będą nas teraz pokazywać w różnych programach.
Tam
Obie panie, obie tenisistki mają te same warunki na korcie, więc absolutnie tutaj nie możemy. <laughs> Sporo tutaj się dzieje <laughs> dzisiaj w naszym studiu.
Chcieliśmy Państwu pokazać, jak to wygląda. Myślę, że po to właśnie <laughs> jeździmy na turnieje też, żeby nawet kosztem może jakości obrazka pokazać, jak tak naprawdę wyglądają przygotowania do meczu, co się dzieje po prostu zanim zaczynamy transmisję, zanim wchodzimy z tym przekazem światowym. Zaimponowała mi Iga w tym meczu z Jekateriną Aleksandrową.
Muszę pana zapytać o tę wypowiedź Donalda Tuska, bo ona jest niezrozumiała dla wszystkich, jest tajemnicza, mowa jest o zachowywaniu się przyzwoicie, to jest kierunek koalicjanci. No pewnie ma to coś wspólnego z Izbą Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, z oświadczeniem sędziów Sądu Najwyższego, że to nie jest izba i zapewne ma to też związek z no, tym, co się dzieje, jeśli chodzi o liczenie głosów.
Cóż, no, no to na pewno nie jest wypowiedź, która tworzy jakąś dobrą atmosferę w koalicji.
Zaglądamy do naszego kalendarium też, prawda?
Tak jest.
I tam też ciekawe informacje powiązane z tym końcem roku. Mianowicie siedemdziesiąt pięć lat temu Sejm uchwalił kodeks rodzinny, w którym obniżono wiek peł, pe, peł, pełnoletniości, pełnoletniości, tak to trzeba <laughs> powiedzieć, z dwudziestu jeden do osiemnastu lat.
osiemnastu lat.
Proszę Państwa, mieliśmy świetne połączenie foniczne, ale niestety taka jest technika, gorsze wizyjne, ale bywa tak, że łatwiej się połączyć z Międzynarodową Stacją Kosmiczną niż z Krakowem.
Ekipa Niepokornych powraca. Nowa misja, nowy dowódca, zero zasad. Premierowy odcinek drugiego sezonu serialu Oddział dla Zuchwałych w środę o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus.
Legendy mówią o legendarnym wojowniku, który w kung fu był wręcz legendą. Przemierzał świat, szukając godnych przeciwników. W sumie to był takim mocarzem, że kolesie ślepli oślepieni blaskiem tej jego mocy. I co teraz? Liczba przeciwników nie miała znaczenia. Był dla nich zbyt niezwyciężalny.
Poddajemy się!
Co? Co? Nawet najwięksi kozacy w całych Chinach, potężna piątka, oddała pokłon jego mistrzostwu.
Mistrzu?
Aż chyba ciut popuściłem.
Trzy razy mistrzowskie starcie. Trzy razy przygoda. Jeden niepowtarzalny wojownik. Niedzielne poranki z Kung Fu Pandą o dziesiątej w Canal Plus Premium.